Witajcie, ja jestem Łuki, zapraszam was do oglądania drugiego odcinka z gry Farming Simulator 22 na poziomie trudnym, czyli zacznij od zera. Tutaj witam się z wami na początku gry, ponieważ chciałbym wam pokazać czas gry 2 godziny i 48 minut. Pierwszy odcinek zajął niecałą godzinę, a czym zajmuje się prawie 2 godziny, już wam tłumaczę, już wchodzę. I tutaj oznaczyłem sobie niektóre modyfikacje, których po prostu nie chcę, ale tego Fiata bym chciał sobie przetestować, także wygląda ciekawie, tak jak, więc no jako tak zabieram, jakby nie było. Gra się naładuje i za chwilę wam pokażę, czym zajmowałem się prawie 2 godziny. Ogólnie nie streamowałem tego nigdzie, ani nie nagrywałem, po prostu grałem sobie tak for fun, słuchając sobie muzyki. Jeśli odcinki się wam podobają, no to zostawcie kciuka w górę, a nową osobę zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli lubicie filmy z mojej twórczości. No dobrze, tutaj jak widzicie <laughs> na razie na polu nic takiego nie robiłem, ani tutaj, tutaj sobie burak cukrowy rośnie, tak samo jak i tutaj nic nie robiłem. Tam na polu zebrałem sobie tylko słomę, którą tutaj leży na gospodarce i tutaj też nic nie robiłem. Więc zapytacie pewnie, co ja robiłem przez to półtora, dwie godziny prawie. Otóż to. Orałem sobie właśnie to pole. Tak, to pole 25. Ja wszystko to samo orałem sobie. Miałem do tego 3 podejścia, także podzieliłem sobie to na 3 podejścia, czyli pograłem trochę, przerwa, pograłem trochę i przerwa i tak dalej, i tak dalej. Zrobiłem to z tego względu, aby sobie dorobić trochę pieniędzy i tutaj właśnie ta orka wyniesie mi prawie 10 tysięcy, minus wynajem właśnie pługu, a pracownik nie pracował, więc ja to robiłem i więcej wynagrodzenia poszło do mnie. Tutaj ogólnie w międzyczasie pracowaniem bel się tutaj zabrało, także oczywiście, że tak. Ja słuchajcie sobie to również zabieram i w przyszłości, może nie wiem czy w przyszłości, czy skończę ten kontrakt i zabiorę się za dalszą część tego zadania. Ogólnie chciałem zrobić sobie te kontrakty tylko i wyłącznie po to, aby sobie to robić, wiadomo, bo tutaj ogólnie pług chciałem sobie kupić, ale tutaj zobaczcie, kupię sobie ten pług albo ten, to już wyjdzie mi 23 tysiące, a ja już tyle już nie mam, a tych mniejszych pługów raczej bym nie chciał kupować, a tu ten to ma 118 kW, okej.
Ciągniki, a te ma ile? Nie piszę tutaj tak za bardzo. Koni mechanicznych, tam MSKW. I troszeczkę będzie ciężko, już widzę to. Już będzie ciężko, ale troszeczkę się pomęczymy. Także chciałbym sobie go akurat kupić ten pług. Wiem, że będzie ciężko, ale kurka, co tutaj innego by zrobić? Jedynie ten mi tutaj pozostaje i będzie trochę tutaj ciągniczek brał w moc, no ale no na razie muszę iść na kryzysie. Aha. Tak cicho miałem ustawione dźwięki z gry w słuchawkach, że prawie wcale nie słyszę głosu. Bo ogólnie słyszę bardziej swój głos, jak ja mówię. No ale okej, tutaj ogólnie mi zostało tego kontraktu do zrobienia już bardzo niewiele. Także ja sobie, słuchajcie, te procenty dokończę do końca i się z wami widzę za jakiś czas. Taką mam przynajmniej nadzieję. Taka mała informacja dla niewierzących, co by na przykład nie wierzyli, że ja samodzielnie to robię i myślę, że poza nagrywkami odpalam sobie tutaj pracownika, a ja coś innego robię. Wcale, że nie, taka jest akurat nieprawda. Prawie mam tutaj zrobione sobie ten kontrakcik, także 99% jest i za chwilę zabieram się za kolejny kontrakt. I myśl się wydaje, że tutaj chyba nawet wam... O, został zrealizowany i właśnie mogę przy was nawet tutaj odebrać nagrodę. Dziękuję bardzo, nagroda odebrana. I zrobiłem teraz malutki błąd, a wiecie jaki? Mogłem tę maszynę wykorzystać do swojej roli na gospodarce i zaorać pola. No cóż, chciałbym takie coś tutaj akurat, no troszeczkę bardziej przechwytywać, no ale nie udało się. Za późna reakcja moja, no cóż, okej. Odpalamy sobie Węcika, Vario 314, zabieramy sobie kosiareczki z przodu i tylną. To są to trochę takie małe kosiarki, już widzę, no ale to nic, tymi też się da pracować akurat. Kurde, jakieś paprochy mi koło myszki latają, nieważne. Dobra, gdzie ja mam z tym jechać? 18, czyli wyjadę ze sklepu i w lewo. Okej.
Tak sobie złożę te wszystkie maszyny teraz. Oj, tylko zjadę na pobocze. I za chwilę wam coś pokażę, co ja tylko teraz zrobię i tak to zrobię przy was, aby nie było, że tutaj coś jest robione w bambunko, co nie? Także tak, ja zabieram sobie teraz swój traktorek, który zakupiłem. On nie ma ogólnie podczepienia chyba pod przód, chociaż za chwilę się pewnie zwracając przyczepę. Tak, mogę, spoko, myślałem, że nie mogę. Także ja sobie traktorkiem wyjadę teraz na ulicę i za chwilę zatrudnię sobie pracownika. Takie podręczne rzeczy mi pracownik może akurat pomóc, bo czemu by nie? Okej, wchodzimy sobie w mapę i teraz tak. Tereny, chyba tereny, nie, tereny raczej to nie były. Wybieramy sobie tutaj ciągnik i teraz tak. Ja bym zrobił sobie tutaj zatrudnienie tego pracownika, czyli tutaj stwórz pracę i teraz do sklepu. To sobie przybliżę jeszcze, żeby nie było. Tutaj się wjeżdża, tutaj jest to, czyli no dokładnie mówiąc w to miejsce przyjedź. Tak jest, przyjedź i teraz halo. No przyjedź, enter. Wybierz docelowe miejsce. Wybierz obrót docelowy. Tylko przyjedź, nic więcej. I gdzie to jest twórz pracę? Okej, musiałem zaakceptować, zacznij pracę. Ciągniczek już rusza, ponieważ ja też tam za chwilę będę, bo na poboczu stałem. Oczywiście ja tak chyba będę szybciej i ciągniczek właśnie ze mną razem przyjedzie tam na łąkę, aby po prostu ja nie musiałbym już tam dwa razy jechać, więc ja zabiorę sobie praskę i widły jedne, a pracownik zabierze drugie widły na przykład i pojedzie od razu też tam na łąkę i nie będzie musiał mi tutaj, nie będę musiał ja tutaj dwa razy jeździć w kółko. I pracownicy to jest nawet spoko sprawa. Zobaczcie sobie na to, jak mi ładnie pomaga. Kosimy trawkę. Mam prawie trawkę skoszone. Tutaj oczywiście wszystkie maszyny sobie przywiozłem. Pracownik mi tylko pomógł z tymi widłami, co wam tam pokazałem wcześniej. A tak to tutaj zasuwam wszystko oczywiście sam. Ale to wygląda śmiesznie, patrzcie na to.
<laughs> To jakby tak, nie wiem, w CS-ie albo w Valorancie ze strzelby by tak strzelał, albo pukałby młotkiem, nie? Śmiesznie, śmiesznie to tak wygląda i brzmi. Trawa została doprowadzona do porządku. No w końcu, kurka. Trochę to mi zajęło, no nie powiem wam, że nie, ale trochę zajęło. Teraz zabrać tylko pod obroty, pod pachę praskę i można sprasować sobie już tą trawę. No wam powiem, że chyba kolejna godzina, z którą walczę z tym kontraktem. Może nie kolejna godzina, ale kolejna godzina z kontraktami, żeby sobie dorobić. Ogólnie, szczerze, tak powiem, to jeśli chodzi o farminga i na poziomie zacznij od zera do profarmera, albo do milionera, albo nawet do bilionera, albo do trilionera. Nie wiem, jak się nazywa nawet pieniądz powyżej miliona, ale szczerze mówiąc, jest to bardzo ciężkie do zrealizowania na poziomie zacznij od zera w farmingu. Naprawdę się nie spodziewałem, że aż tak trudne to będzie. No ale skoro już wybrałem taki cel i za to się zabrałem, to oczywiście będę to robił dalej. Nie będę tutaj w ogóle robił żadnego stop, bo to się nie opłaca i jadę dalej. Ogólnie chciałem to wszystko zabrać tutaj w jeden, tak jakby jedną linię, ale niestety ciągnik by nie dał rady tutaj przejechać przez to i to właśnie odpada też z rytmu. No cóż widzowie, ja oczywiście teraz pracuję sobie do końca. Jestem ciekawy, ile bel tutaj będę miał z tych tutaj linii. Pomalutku kończę tutaj pracować belki. Trochę tego jest, jak widzicie, ale mam na to pomysł. Nie będę woził tamtymi widłami, co ja to oczywiście woziłem, tak? Ja to zrobię troszeczkę inaczej. Ale jestem ciekawy, czy ja tak to będę mógł zrobić. Bo właściwie kupiłem sobie tutaj widły do palet, tutaj co się utyka. Ale nie wiem, czy ja będę mógł je użyć. Prawdopodobnie będę musiał tutaj belki mieć. No cóż, kupię je też. Od razu założę. Ale chwilka, jeszcze nie to. To jeszcze nie jest to, co ja chciałem zrobić. Ja chciałem też kupić sobie tutaj przyczepę do transportowania, czyli kurka, za 15 tysięcy przyczepę. No ale no, jakby nie było, to ja będę ją miał na dłuższy okres czasu, co nie?
Żal trochę tych pieniędzy wydać, ale cóż, trzeba jakoś, bo jak ja mam to niby inaczej to zrobić. Wypożyczyć to też nie bardzo. No cóż, trudno. Kupię tą przyczepę i to się zwróci. Cóż, takie są początki, trzeba sobie tutaj jakoś tak poradzić. Podepnę sobie tą przyczepę i łapanie bel okrągłych i widzimy się przy pakowaniu belek. Owijam sobie właśnie ostatnie belki. Tam już pracownik przyjechał mi z przyczepą do belek oraz do wideł. Troszeczkę tych wideł sobie tam <laughs> nakupowałem, bo nie wiedziałem, które będą pasować, a które nie. Tak więc wam pokażę, że tutaj kupiłem sobie taką lawetę na początek oraz widły do ładowarki teleskopowej, co będzie mi potrzebne w późniejszym czasie. A tutaj co to kupiłem sobie, to już miałem. Ale jeśli chodzi o ładowarki, to narzędzie do ładowarki czołowej to kupiłem sobie łyżkę wcześniej, widły to palet wcześniej, a to sobie kupiłem niedawno teraz. Także no troszeczkę mnie to kosztowało to ułatwienie tego kontraktu, ale wierzę w to, że ten kontrakt będzie się pokazywał wielokrotnie i tak ze 100 razy przynajmniej bym go chciał zrealizować. I myślę, że to się uda w najbliższym czasie. Także mogę sobie tutaj teraz już przyjechać moją maszyną. Trochę tak kubkowo to zaparkował, bo na środku drogi, ale to nic. Jestem ciekawy, jak to będzie tutaj szło mi ładowanie. Przyczepa jest mała, a ja muszę te wszystkie belki zmieścić w tą jedną przyczepę. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Ciągnik mi staje na tempa. No cóż, pozostaje tylko jeden. Zabrać teraz tu ten traktorek od kontraktu. Wyjechać tutaj na drogę, aby wiedział, gdzie dojechać. I zatrudnić go, aby pojechał prosto do sklepu. Stwórz pracę. I wybieramy tutaj mu sklep. Czyli w to miejsce, żeby dojechał. Zacznij pracę. Jedziesz tam czy nie? Jedź tam, proszę, nie marudź. Proszę. Nie rób mi ta pod górkę. No kurka, naprawdę? To jedziesz tam bez problemu. No bingo. Ruszył. No i ja tutaj spróbuję się troszeczkę pomęczyć. Może się uda, co? Chociaż czuję, że będzie słabiutko, bo patrzcie, co się dzieje.
Może? Będzie trzeba się pomęczyć. No, kurka. Może się jakąś belkę uda, ale jeśli ja bym miał ładować te beleczki do góry, to nie ma szans, że to by się udało. Jedna belka może się uda i druga i trzecia, czwarta, piąta, szósta też, tak na upartego, ale jeśli chodzi o wszystkie tak piętrowo do góry, to nie ma szans. Chyba ten jeden odcinek będzie z wykonywania tych kontraktów i będą same urywki postawione, żeby nie było cały czas przez 20 minut jednej czynności, bo jak sami widzicie, to się kurka tutaj męczę. To jest tak jak delikatne, z tym trzeba tak delikatnie się obsługiwać, że to jest głowa mała. Tam jeszcze mi się wydaje, że dam radę coś wcisnąć, ale muszę naprawdę bardzo ostrożnie to robić. I pytanie, czy mi się teraz to uda zrobić, tak jak ja kombinowałem wcześniej. Czyli teraz coś takiego. Puścić, puścić, dokładnie. I teraz widłami to trochę tak przygnieść, aby to się tam wkleszczyło. Uda się? Chyba się nie uda. Ale dobrze, jeśli się udało na cztery strony, to jest ok. Tutaj spróbuję to trochę tak popchnąć. Może, czy nie? A może lepiej nie? Coś wykombinuję za chwilę. Chwila prawdy. Czy się teraz uda podpiąć? Wszystko ładnie zapiąć, żeby mi nic nie wyleciało i podjechać tam do tyłu pod kolejne zbiory belek. Tutaj taki minus, bo zdjąłem <laughs> jakoś ręcznie tą skórę, z tą folię raczej. I nie wiem, czy to czasem się zaliczy to wszystkiego teraz, czy nie. Ale wszystko mam chyba pospinane, jak widzę. Mogę podnieść i mogę z tym jechać, tak? I nic się z tym nie dzieje. Super sprawa. I teraz te wszystkie beleczki do góry jeszcze podnieść. Ojeju, ale to będzie załadunek. O kurcze, Ogólnie mogę wam powiedzieć, że ja lubię takie zabawy, że tak delikatnie do czegoś tak ładnie podchodzić. Lubię coś takiego. Ale nie lubię, jak to mi nie wyjdzie i się potem popsuje. Jestem ciekawy, czy mi się uda to wszystko załadować na jedną przyczepę. A tutaj ile mamy jeszcze? 2, 4, 6, 8, 10, 12, albo 13 belek, jak to przepoliczyłem. 2, 4, 5, 2, 4, 5, 12 belek. To mi się nie uda. Ale kombinujemy. O Boże. Prawie tamtą stronę bym wykipował.
Dobra, puzzle ułożony. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Mam nadzieję, że te dwa zdjęte folie to nic nie będzie z tego. Jakieś tam hańby, że to nie będzie zaliczone. No to już mi nie wyszło. Czyli beleczka tutaj troszeczkę mi spadła. Teraz tylko założyć pasy, żeby to się udało. Jak najczęściej te pasy najlepiej założyć, aby do tego mi nie uciekło. Z tej strony chyba jest. Mogę coś jeszcze tutaj założyć? Mogę. Jak najwięcej tych pasów, jak najwięcej. Tam gdzie idzie, to jak najwięcej. Liczę. Jak to wygląda, naprawdę. Czekajcie widzowie, ja muszę sobie tu zrobić tylko chyba miniaturkę, bo wow. Naprawdę gigant to wygląda. Bosko. I ja po prostu nie wierzę w to, co widzę. Patrzcie na to. To wszystko tutaj mi wychodzi zgodnie z planem. Teraz już pracę tego ciągniczka. I teraz lecimy do punktu docelowego. Tylko teraz, czy jest ten wykrzyknik? Czy ja go teraz znajdę? Halo, wykrzyknik. Ty bez jaj, gdzie on może być? No szkórka. Gdzie on jest? Tutaj. Tak? Biogazownia chyba, nie wiem. <laughs> Muszę sprawdzić pracowanie bel, aby przerobić je na bele kiszonki gotowe będę sobie to stację na biogazowni. Tak jest, na biogazownię. Czyli tutaj niedaleko, bym to powiedział, tak? Po prawej stronie na dole. Tak. A ja tego szukam. Czy to jest tutaj, tak? Tak. Biogazownia. Okej. Tak, o tak, stwórz pracę tutaj. Zacznij pracę, niech robi. A to jest biogazownia, tak? Tak. Pojechał! Silną dal. Mam nadzieję, że ogarnie bazę i się tam nigdzie nie wysypie. No i już został zablokowany, nie? Myślałem. Cały czas jedzie. A ja tutaj niestety, ale widły, które miałem tam, to ja użyję. I ja sobie zabiorę te belki jeszcze do tego traktorka i ja pojadę tam wraz z tamtym pracownikiem i szybciej zrobimy ten kontrakcik. Bo ja już tutaj naprawdę <laughs> siedzę troszeczkę długo. Przez to on został zablokowany. No myślałem. Będzie chyba tak oszukiwał, że został zablokowany, a nie został. Dobrze. Pracownik dotarł na miejsce i teraz jestem ciekawy, gdzie to ma być. Gdzie to ma być opróżnione?
Tutaj w to? Ale jak ja to mam to zrobić niby? Bo ja nie wiem. Miejsce docelowe, czyli tu? No nie gadaj, czy ja będę... Ale utknąłem jeszcze, tak? Będę miał tutaj jeszcze tutaj... Ale to będzie dziwne. Spróbujemy. No cóż tutaj zrobić innego? Spróbujemy. Ale ja mam tutaj problem z podjechaniem. O kurcze. Tego nie przemyślałem chyba. A może tam mam po prostu podjechać, co? Tutaj. Zobaczcie na to. Ale nie, no chyba tam. Tu chyba nie. Chociaż? Teraz gdzie to ma być? Tutaj jest ta biogazownia. No tutaj. Czyli tam dobrze był podjechany. Musimy kombinować. Musimy kombinować, bo inaczej tutaj nic się nie da zrobić innego. Chyba działa. Ajajaj, a ja nie mogę tego klikać. Sprzedane belki. Kontrakt został zrealizowany. Aha. Okej. Czyli to wystarczyło, że to tutaj spadło. Fajnie. Cieszy mnie to bardzo. I kontrakt zrealizowany. Odbieramy. Mam 18 tysięcy, na pewno 40 tysięcy, ale wiadomo. Kupiłem jeszcze maszynę i tak dalej, a tam już nic nie mam. Powiem tak, troszeczkę zamachu z tym było. No trochę było z tym zamachu, nie mogę tego ukryć, czy nie było, bo było.